Witam, z tej strony Dimoloso. Zostaw subik, łapeczkę, dzwoneczek, komentarzyk i lecimy ze sklepikiem dzisiaj. Co tu dzisiaj mamy? Świąteczny wojak. Mamy świątecznego wojaka plus plecaczek do niego. Gałązka. <laughs> No spoko. Do tego malowanko. Mistrz rzucania mięsem. I plecaczek. Tu mamy <laughs> takie coś. I lotnia. Fortuna. Spoko. 1800 fałdolcy. Omen. I plecak.
Siema widzowie.
Cześć Klaudia. I tu mamy do tego to.
Fajny ten skin.
No.
Mistrz.
Mamy od golfa. Z 2, 3, 4, 5 za 2,5 tysiąca.
Nie podoba mi się, ale jak kto woli.
No dokładnie. No to zobaczymy podgląd stylów, nie?
Ja byłam więcej.
No to mamy takie coś. Okej. Dobrze. Co tu jeszcze w nim? Każdy inaczej. Ale fajnie, no. Spoko. Ale 2,5 tysiąca to bym chyba nie dał za to. Jak to chce. Do tego też mamy? Też mamy. Jak ktoś lubi golfa i dwa plecaczki. No to spoczko. Tu pojedynczy i do tego tak jak pokazywałem. Pojedyncze za 800.
No, za 800 można. Tu mamy takiego reaktywnego plus plecak za 1500 z sezonu trzeciego. Tu mamy takiego skinka i do tego stylówki. No okej. Plecak też jest, ale nie ma do tego stylu. Sezon piąty. Malowanie, emotka z sezonu szóstego, przytulas, uścisk i krzesełeczko. Cios mamy tutaj za 2800. Jeden skinek, plecaczek, następny skinek, plecaczek, taki misio, plecaczek, spok, pojedynczy za 1500. Do niego takie coś, no, skinek i następny skinek plus plecak. No i to, co najfajniejsze. Ja już mam wszystkie, jak coś to zapraszam. Film jest nagrany ze wszystkimi zadaniami. Ponad 3 godziny. Jak ktoś chce. I zrób to też fajne. Za 400. Fajne. No i co tu mamy? Zestawy. Taki zestawik mamy. To się już nie zmieni. Jutro już będzie pewnie co innego. I mamy dwie stylówy do tego. Tu mamy komplecik taki, pakiecik. Narzędzia. Tu pakiet za 79. To już nie trzeba przedstawiać nawet, bo już było. No ale pojedziemy z tym. Tu mamy style do tego.
Mamy dwa style i plecak za 79. Za 79 też mamy takie trzy skinki i trzy plecaki. No i co tu zostało? To zostało za 71,99, trzy style, zbieraczki, plecaczki, pakiet. Tutaj gdzie mają problem ze zdobyciem fałdolcy. I taki pakiecik jeszcze za 62,99. Jak ktoś zainteresowany. I 119,99. Trzy skineczki, plecaczki, zbieraczki i malowanko. Ekipa. Tu mamy ekipę. Karnet bojowy, nie zapomnijcie, do tego jest. 1000 fałdolcy do ekipy i do karnetu bojowego. Tutaj mamy dwie stylowy. Po dwie stylowy mamy. Wszystkiego plus malowanie. Tu mamy zbieraki, a w następnym miesiącu będą plecaki. I super. I dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapeczce, dzwoneczku, komentarzu i subiku. No i do następnego. Dzięki za oglądanie.